No, zobaczcie.
Dzień dobry wszystkim. No przyjechaliśmy dogadywać sprawy.
Dzień dobry, dobry wieczór, tak.
Trzeba dogadać pewne sprawy, żeby się działo dobrze.
No, już się niedobrze dzieje, bo dwie kawy poszły.
Poszły.
<laughs> Nie, żartuję, żartuję.
No ale ja jeszcze kuchenkę zabieram.
No, jeszcze kuchenka, tak. Nie, no to była twoja kuchenka, ty mi ją pożyczyłeś tak naprawdę.
No coś, coś nie pożyczyłem, tylko dałem, ale jak ty jej nie używasz, a mi jest akurat potrzebna i tobie zalega na półkach, a to już takie stary rupieć, ale tam u nas się jeszcze może przyda.
Nie, no ona tam działa, no tylko...
Jeden iskrownik nie działa, no. Jeden iskrownik.
Jak, jak czasami coś tam zrobisz, bo ja pod, pod spodem masz takie te, te dysze takie czy coś, te, te wiesz, odkrywasz albo zakrywasz, to tam chwilę działało, nie?
Mhm. No. No. No tak, ale to mam, mam te długie, to tam sobie damy radę, nie?
Kiedy otwarcie?
Nie wiemy jeszcze, no myślimy, że za tydzień.
Ale praca wre.
Cały czas.
No.
To widać u mnie na odcinkach, także nie, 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 w żadnym wypadku proszę nagrywać jak najdłużej, promować i tak dalej, mi to nie przeszkadza.
No to dobrze, nie przeszkadzam. No dobrze, to opie, o, opowiedz jeszcze więcej, co tam będzie.
No na pewno nie będzie schabowego, bo nie chcemy, byśmy nie wytrzymali konkurencji tutaj.
Aha.
Na gulaszu na razie Marcin jednak też zrezygnował, bo, bo, bo zbyt duże wyzwanie jak na ten okres teraz, no ale może damy radę. Będą pierogi, będzie chleb ze smalcem.
Pierogi sami kleicie, tak?
Część sami, część mamy dostawcą. To znaczy sami zrobiliśmy mięsne, a te ruskie mamy dostawcę.
Aha.
Co dalej? No, kasza gryczana ze skwarkami, będzie kefir,
To kefir?
tak, takiej własnej roboty domowej.
Aha, rozumiem.
Będzie kiełbasa oczywiście, będzie bigos oczywiście.
A jak robicie kefir? Te kultury bakterii dorzuca.
Kultury bakterii, ale teraz zamówiłem grzybki kefirowe, to jest coś innego niż... To są kultury też bakterii, ale trochę inne, to są z Tybetu. I lepsze z tego względu, że one się namnażają i możesz je sobie hodować, a te bakterie, co ja, są tutaj, to są z Ukrainy notabene, z miasta Browary, ale to polski dystrybutor jest.
Czyli podejrzewam, że lepsze.
Ja próbowałem to namnażać i to nie wychodziło. Pewnie jest to tak zrobione, że one po swoim cyklu obumierają, a te, mówię, co są tybetańskie, możesz namnażać, nie?
Aha.
No i spróbujemy. A mam jedne i drugie, nie?
No dobrze, ale taki będzie rzadszy taki do picia, jak ten, jak ten turecki.
No zależy, jak długo przetrzymasz, jakie, na jakim bazie mleku robiłeś, to pewnie będzie różny, tak to domowy. Raz wyjdzie tak, raz tak, nie?
Aha. No dobrze, no dobrze.
No jajka w majonezie, co jeszcze tam.
To taka nowość, kefir samemu robić, to taka nowość.
Nie robiłem teraz w domu niedawno, ale to wiesz, dla siebie, nie?
No tak, ale dla siebie, nie? A tak w knajpie to,
To też jest, będzie trochę problematyczne, żeby wypracować, no bo to nie możesz przeciągnąć, nawet w lodówce to będzie pracować.
no to dużo się nie robi, bo to można dość szybko zrobić przecież. To ile to? Ze dwa dni jest kefir?
Półtorej dnia, no zależy jaka temperatura też, nie?
Czy tam półtorej nawet.
I tak jak mówię, zależy jaka matka, czyli te, drzew, te mleko, tak?
I zależy, ile tych bakterii dodasz, jak zapracują, nie? Bo to jest, wiesz, też mamy te bakterie, one długo w lodówce leżą, je trzeba wpierw aktywować.
Czyli można...
Możesz nie zaaktywować, wrzucić, to ci wolniej będą się tam namnażać. No i jaki, w jakim one są stanie tak naprawdę, bo jak były przechowywane w transporcie, ile z nich przetrwało w tym fiolce i tak dalej, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Bo to jest...
Czyli teścik trzeba zrobić.
Czy ni-, ni-, nigdy tego nie wiesz, jak ci to wyjdzie. O.
Czyli trzeba zrobić teścik i zobaczyć.
Ale wyjdzie, ale wyjdzie, ale wyjdzie, ale wyjdzie.
No, no to fajnie. To fajnie. Co jeszcze będzie jakiegoś takiego, co nie ma na przykład u mnie?
Pizza. <laughs>
<laughs> No dobra, dobra odpowiedź. <laughs> A, no to fajnie. Co jeszcze?
Co jeszcze? Deska mięs. Nie wiem, czy u ciebie jest.
Nie.
No, no to i to by było na tyle. Frytki, ale to u ciebie jest. To.
No tak.
No.
No to dobrze. Powodzenia, oby jak najszybciej, no ale w sumie lepiej parę dni później, żeby było jak trzeba.
Dziękujemy. Tym bardziej, że my nie mamy ciśnienia w ogóle. W ogóle nam nie zależy.
No, ale też żeby było jak trzeba, a nie tam ten, nie?
Tak, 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 tak. Wiesz, elektrycy nam robią gniazdka, jak ktoś z komputerem przyjdzie, chce się podładować przy każdym stoliku, żeby były, y, oświetlenie tam wstawiamy jeszcze.
Dobra.
Także cały czas coś do przodu, nie?
Do przodu.
Do przodu.
Tak, ja widziałem to oświetlenie tam, jak robiliście tego próbnego live'a, co wam nie chodził ten internet.
Mhm. Ale już dzisiaj chodzi. Już dzisiaj, na, już dzisiaj chodzi.
Już dzisiaj chodzi.
Po długich, kurde, tam wiesz, online tam nam robili. Ponoć wąskie gardło było i nasze pakiety już idą, tak jak trzeba.
Czyli zaczną się live'y z knajpy.
Będą, tak.
No to fajnie. No dobrze. Family friendly?
Life'y?
Nie, no knajpa.
Znaczy, no,
Czy bardziej dla dorosłych?
no co znaczy dla do...
No nie wiem, czy samo pipsko i tak dalej. Macie jakieś dziecięce menu, czy...
No oczywiście, nawet zabawki mamy, mamy gry planszowe, no mamy szachy, gry planszowe, będzie docelowo plac zabaw tam na ogródku, także family friendly jak najbardziej, ale na wieczór myślę, bo myślę, że rodzinki to będą sobie w niedzielę mogą przyjść za dnia na wieczór, no będzie i tego.
A, no o to pytałem. No tak, tak. Dzieci śpią.
No a z alkoholi będziemy mieli też e, wódkę Belweder.
O, a to chyba można kupić tutaj, tak?
Tak, tak, są dostawcy, tak, tak, są w sklepach, no.
No, tak. Tak.
Piwo Hoegaarden Corona,
No ale Belweder słyszałem, że stówka, tak?
tak, za butelkę.
No dobrze, a ile kosztuje?
Wiesz co, jakoś sześćdziesiąt niecałe dolarów, czy coś takiego chyba.
Sporo, nie? No ale ona, ta butelka jest droga, że tak powiem.
No. Tak, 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 tak. Do tego piwo z nalewaka Ganzberg już jest zamontowany.
No widziałem też, tak.
No i Marcin, żeby kultowo chciał Cambodia Ken, czyli w puszce, żeby była, bo to jego takie.
No ale to też jest popularne, ludzie się pytają o tą Kambodię, nie?
Aha, i będzie jajecz... No. I będzie jajecznica prezesa, ale tylko w wypadku, kiedy ja jestem na terenie obiektu i ja przygotowuję, bo inaczej to nie jest oryginał.
No tak, to prawda.
Tak, no to, to chyba na tyle. No.
No dobra. Także życzę powodzenia i do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękujemy. Do zobaczenia, no oczywiście.
Na razie.
Na
No dobrze, witam wszystkich serdecznie. Ja już się obudziłem <laughs> i pozdrawiam. Chciałem serdecznie podziękować za wspólny live. Było fajnie, było śmiesznie.
Troszkę było tam dramatów, ale myślę, że to jest wszystko do wyjaśnienia i odkręcenia i mam nadzieję, że tam, no mówię, ja jestem do dyspozycji, ale osoby trzecie, które w tym nie uczestniczą, nie są potrzebne. Niepotrzebne to było właśnie, o, tak powiem. No cóż, jadę kupić klapki, ale to jeszcze chwilę podpisuję pod filmem na komentarze, takie chociaż pozdrawiam i tak dalej, bo postaram się to robić. Ręce już się nie trzęsą, także idzie to zgrabniej. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do właśnie tego odcinka i do następnych. Cześć. Hello.
Hello.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jedziemy po klapki. Jestem cały czas na chodzie.
To sama to.
Nie wiem, co się dzieje. Jedziemy. Tuesday.
គាត់ដាក់ទីតាំងមក
Okej. Dobra, nagram jak dojedziemy.
គឺសា ម៉ាក្រូ
Pozdrawiam. Dobra, właśnie dojechaliśmy. Lecimy. Mam nadzieję, że jeszcze są. No, in. Dobra. Mam czerwoną cebulę.
Small.
Better big. Yeah, yeah.
You okay?
Za trzy dolary. Za kilo. Show me. Okej. No, także jedna sprawa załatwiona. Lecimy dalej. Hello. Szybciutko, bo muzyka jakaś jeszcze mi. Kupiłem dwie pary. Jedną parę dla Siny. Takie sobie wybrała. Śliczne. I te moje żółte też, żeby mi tylko ktoś nie bachnął, bo...
Dzień dobry.
A Sina już w kąpie nie może uwierzyć, że tyle mi osób nam, nam pomogło.
Play.
I nie tylko nam, bo jeszcze mam zamiar się podzielić. Dobra, yy, nie unboxing, jak to Sina mówi, tylko unpacking. No ja już zrobiłem. Opowiem tylko. Nie chciałem tam nagrywać, a jakaś muzyczka leci zaraz mi tam coś. Staram się uczyć. To są takie, jakby to powiedzieć, taki dmuchany ryż. Słono, odrobinę słodki. Dobre, no ja też lubię. No dobra, czerwona cebula, worki, no tego się nie udało uniknąć, Sina sobie wybrała. Mąka, bo całą dałem muminkom, więc musiałem dokupić. Korea's number one, czyli numer jeden w Korei.
Tu sobie Sina jakiś stir fry sauce. No taki do, wiecie, stir fry, no, czyli do mamałygi. To jest chili sauce with fermented soya beans, czyli z sfermentowaną soją. Kimchi to bierzemy już od jakiegoś czasu i to mi bardzo smakuje. Też koreańskie. To jest dobrze opisane w sensie, że nie wiem, czy to załapię. Czekajcie, oddalę. Czekajcie, jak zrobię tak. Czyli no nie chcę. To jednak spróbuję inaczej. Nie ma żadnych, że tak powiem, no pierdół takich niepotrzebnych. To Sina sobie dokupiła jeszcze. To takie jak... To, to są dobre, to, to mają aromat te brązowe grzybki. Yy, koreańskie jakieś kluchy dla Siny. Jakoś mówi, że dawno nie jadła i chciała zjeść. A, no i trepy. To sobie Sina wybrała. To są te, kto mi ktoś dźwignął. Także się cieszę, bo jeszcze były na mój rozmiar. A ze względu na dobry humor i na to, że na klapki dostałem dużo więcej niż potrzebowałem na klapki, to dokupiłem sobie jeszcze jedne. Ja niebieski kolor lubię. Żółty też jest, pszczółka taka może być. Syna niebieskie, mówi, że dobre. No, a jeszcze tutaj płyn do mycia podłogi. No i ocet, bo ocet, jak wiadomo, zawsze się przyda. Yy, chciałem pokazać rachunek, ale Sina mówi, że ma, ale nie ma. I nie wiem. Nie pamiętam. Sina, how much we pay more or less for this?
For what?
For this.
Seventeen five. Twenty.
siedemdziesiąt pięć podobno za to. No, no klapki gdzieś po dychu chyba, jak się nie mylę. No, dobrze. Pozdrawiam, nie przedłużam bezsensownie. Zaraz Sina to posprząta, ja działam z hamburgierami. Taki jest plan. Ja cały czas na żywo, bez spania, więc sam się dziwię. No, widocznie ta adrenalina trzyma. Jeszcze raz pozdrawiam i dziękuję serdecznie. Jeszcze raz za wspólnego live'a. Do usłyszenia. No, ja już tutaj przygotowałem maszynę. Cały czas działam. No, tutaj się rewolucja dzieje.
Sina jak się dowiedziała, to teraz porządki. No i dobrze. Także.
What's up? What's up?
What's up? No i jak?
Clean. Clean home. Clean.
Bardzo dobrze.
What you doing? Hey, you need this one?
What?
Really?
No, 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 I don't need.
What you keep?
I don't know.
Love, love, huh?
<laughs> No, także jak Sina tam się upora, to ja zabieram się za pokrojenie mięcha, przygotowanie, tam cebula, nie cebula i działam. Także jeszcze podejrzewam z dwadzieścia minut i będę mógł działać. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia.
I saw
No i co? Dzień dobry, dzień dobry. Ja cały czas w ruchu. Na początku zmieliłem trochę bułki tartej.
burger.
Tak. Teraz mielę mięso. Jak widzicie, dodaję też cebuli do środka. Każdy może robić jak chce. Może tylko wołowiny, może z cebulą. Jak kto lubi, prawda? To jest wszystko umowne rzeczy.
Saw. Three.
O.
<laughs>
A ja cały czas na, na chodzie. Cały czas na chodzie. Trzeba zrobić, trzeba zrobić, co trzeba zrobić, a potem mam nadzieję udać się na siestę, ale to jeszcze chwila. Dłuższa chwila nawet bym powiedział. Jak widzicie, idzie wszystko sprawnie. No bo jak ma iść? Niesprawnie?
Put one time and later put one more time, right?
Nie, tak. Mielę mięso dwukrotnie, a średnica oczek jest sześć milimetrów. Żeby Sina nie miała za dużo zmywania, to korzystam z jednej miski. Dobrze.
No i dobrze. Do dzieła. Czyli to sobie robię tak, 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 tak.
Tak, tak, dobra.
Jedziemy z powrotem. Czyli drugi raz. Ja na przykład tak robię. Niektórzy wolą takie bardziej większe części, ale ja czasami mam y, rodziny, przynajmniej miałem wcześniej, więc dzieciom łatwiej przerzuć. Ja oczywiście mam tą blaszkę tutaj, ale nie używam do tego, bo do tego nie potrzeba, bo jak widzicie, daję sobie radę bez blaszki. Mniej zmywania dla Siny.
Okay.
To już jest końcówka. Dzień dobry ponownie. To już jest końcówka drugiego.
Oh, you today so nice.
Tak?
Very nice.
O, very nice. Dziękuję.
But no tip for me. I say you nice, you not give tip for me, please.
Wszystko za pieniądze? Everything for the money?
<laughs>
<laughs>
No money, no honey.
No tak, ja wiem, ale teraz równouprawnienie nastąpiło. To ja jestem wielkim zwolennikiem.
Like the who clean? China.
You know, you know who. No dobrze, podwójnie mielone, także jak widać jest fajnie. Jeszcze raz powtarzam, z cebulą. No dobra. Teraz odkręcamy, odkładamy. Tu odkręcamy. Cały czas w tej prawej ręce nie mam siły. Cały czas jakiś problem. No ale co zrobić? Trzeba żyć dalej. Znaczy jeszcze coś podnieść to jest ok, ale tej chwytności nie ma. Jak chwytam, nie ma tej, tego, wiecie.
Dobra. Teraz oczywiście pewne rzeczy można użyć, pewne nie. Trzeba sprawdzić.
Okay, okay.
To jest ok. Zdejmujemy nożyk. Sprawdźcie, czy nie ma na przykład dużego kawałku cebuli, ale nawet gdyby był, to aż taki duży nie będzie.
Give me, give me like
Zanoszę to do kuchni. Już wracam.
Thank you.
No i co?
Nine salt.
I teraz.
Yeah.
Ja wiem, że niektórzy robią, że solą przed włożeniem na przykład do piekarnika, czy na patelnię, czy na grilla.
Salt.
Ja dodaję sól od razu. Nie za dużo. Myślę, że tyle starczy. Dodaję sól,
Pepper.
pieprz. Ok. I dodaję jajo. Jedno jajo. Do takiej ilości, powiedzmy. To tak trochę na oko, że tak powiem. I tyle. Teraz trzeba wymieszać.
Masa.
Teraz trzeba wymieszać. Masaż właśnie. Odstawiam do lodówki na jakieś godzinę, dwie i potem będę formował hamburgery, które będę mroził. Od dołu do góry, żeby wszystko się ładnie przemieszało. Ok, Syne, because this is gonna...
Okay.
Ok. So, wymiesza... E, so. No co, wymieszane. Folia. Przepraszam za te hałasy, to już drugi dzień. I tyle, do lodówki. Także pozdrawiam serdecznie, niech sobie postoi ze dwie godziny, potem formuję hamburgery. To po khmersku chyba było. No. Nic, jadę do jakiejś tej apteki, oczywiście. Potem siesta, ale jeszcze muszę dokończyć pewne rzeczy. Więc jadę do apteki, bo Harry z Tybetu nie chce mnie odpuścić. Odpuścił i znowu wrócił, więc nie wiem, jadę, niech tam mówią, o co chodzi.
I ten. No nic, i zobaczymy. <laughs> Tak, czkawkę. <laughs> O, sąsiad drzewa powycinał, hałasowali, teraz poszli coś zjeść, potem przyjdą znowu będą hałasować. A idź to. Proszę, ile już nacięli, wycięli. Idę na pieszo. Przejdę się to, się zmęczę może. Niech mi pani tam w aptece coś da. Czy tam pan. I już. O. Ale gorąco. No ale dobra. Teraz jest jakaś dwunasta trzydzieści, jak się nie mylę. Pozdrawiam. Nagram jak będzie coś. Pani.
This one,
Yeah?
two times per day.
One a day?
Two times per day.
So morning, evening.
Yeah.
Okay.
So to, today you can take now and one more evening.
Okay.
Uh, tomorrow morning and evening.
Okay.
If you feel better, you can stop.
All right.
And this one you apply.
That's the cream, right?
Yeah, the cream.
Okay. But I think Syne also take the one night, two night, three night. This for the...
Baby.
อ๋อ เอ่อสลัด Yeah, you have the home.
But only one.
Two, three night more.
You sure?
For the small, small inside, right?
Are you sure?
I'm sure.
No to jak sure, no to ja też sure, no. No dobra, okej.
I'm an
អស់អានេះម៉ឺនពីរអានេះប្រាំបីពាន់អញ្ចឹងអពីរ
Pani mówi, że dostałem alergii. Jak ja całe życie nie miałem alergii, no ale dobra. Ja tam cały czas jestem, wiesz, że to Harry z Tybetu maczał w tym palce. No dobra, no, w sumie jestem przy, przy chacie. Nigdzie już nie wchodzę, bo to tylko kasiora. Idę do domu, bo jest tak gorąco. Zobaczcie, prawie pusto, nie? Jak normalnie, no wieczorem będzie pełno. <clears throat> Także lecę z powrotem. Dobrze się było przejść, zakwasy przechodzą, ale powolutku. <laughs> Po lajfie ciężko było wstać. Ale okej. No i co? No i w takim razie koń. A, jeszcze chciałem pokazać, proszę zobaczyć.
Me too.
A, no Sina też ma nówki. Także udało się. Zresztą pokazałem wcześniej, ale teraz pokazuję w praktyce. E, no i cóż, idąc sobie powoli do domu, chciałem wam wszystkim podziękować, pozdrowić, e, no bo jestem do tej pory e, miło zaskoczony cały czas. E, I tyle, no i do jutra. I do jutra. Także do jutra. Pozdrawiam i do zobaczenia. To już po pożegnaniu taka, taki bonusik od Siny. Proszę bardzo, proste plecy, symetria, wyczucie. No, także taki bonusik postscriptum takie było. Pozdrawiam.